Teraz, dobra, strasznie boli mnie ogon od tej bitwy.
Ha, nie narzekaj. No, fajne było. Tylko mam trochę podpite oko.
A wiesz, no, ja też.
O, patrz, chyba Zayn ten Tola z Rubikiem idzie. A faktycznie, zrób im miejsce. Siema. Siema. Siemka wszystkim. Siemano. Co wy tu robicie?
A mamy pogawędki i tak dalej.
A, widziałam, że tu się ktoś był.
No, bo też się mieliśmy.
No, nawet niezłe było, szkoda, że was nie było. No, właśnie przyszliśmy teraz. Dołączam się do rozmowy.
I w ogóle nie mamy tematu, nie? Jakby to. Tak? Nie mamy tematu, prawda?
Mamy.
Jaki?
<laughs> Słyszeliśmy, że do miasteczka mają przyjechać jakieś czworonożne stworzenia.
Jaki czworonożny stworzenia?
A nie wiem, jakieś tam miały przyjechać, ale nie wiem, co z tego wyjdzie, bo coś...
Ale wiesz, że to ty jesteś czworonogiem i to może być ty?
Ale nie, one są wyższe od nas.
Co? Może to będą wipy?
Nie, to nie były LPS-y, na pewno.
No to kto?
A nie wiem. Włącz Radio Maryja, to sobie posłuchasz, auć.
To może to są jakieś ludzie, jak ktoś tam mówi, człowieki.
<laughs> Ha, wybuchnę śmiechem. <laughs> Człowieki nie mają czterech łap, tylko mają dwie nogi. Hello!
A co ty uważasz na biologii, czy co?
Niestety, coś ten pani się na mnie lampiło cały czas, nie mogłam gadać.
A i aż od tego niegadania posłuchałaś pani, tak?
No niestety, musiałam. Oczywiście głupia Kora, z którą siedziałam w ławce, musiała mnie pilnować.
Oj, Kora jest taka, jakby to powiedzieć, ona jest taka.
Cześć!
Oj, ja tego nie mówiłam.
A, spokojnie, nikt nie usłyszał. No, o czym gadacie?
O tobie.
I co?
Głupia i niedobra dla nas.
<laughs> Koniec.